I jest z nami Sylwia Szostak, żona Akopa Szostaka. Witaj serdecznie.
Witam.
Kolejna walka przed Akopem, przed starcie z tydzień, no niecały w katowickim Spodku, waga ciężka. Jakieś nerwy, stres, coś się dzieje?
Szczerze mówiąc, Akop jest nad wyraz spokojny, co mnie trochę dziwi, bo zwykle cały chodził przed przygotowaniami. W tej chwili chyba, nie wiem, z tego co z nim rozmawiałam, mówi, że nie czuje takiej strasznej presji nad głową i jest w miarę spokojny. Mówi, że zobaczy, jak to będzie, jak już będzie wchodził, tak?
A co tam Akop, a co czuje żona?
Co czuję? No, staram się nie wchodzić mu w drogę, nie prowokować nerwowych <laughs> sytuacji.
Widzę, że jest pełen luz.
No, jakoś tam dajemy radę. Ostatnio mieliśmy dużo jakichś tam różnych eventów i spędów i staramy się też normalnie być do ludzi, z którymi się spotykamy gdzieś tam naokoło. Akop nie jest wybuchowy, nie jest nerwowy, więc no mówię, dziwi mnie to trochę. Zobaczymy, jak będzie, jak już przyjdzie sobota.
No ale wiesz, co ty czujesz właśnie wiedząc o tym, że mąż chodzi do klatki, klatkoringu akurat w tym wypadku, to nie jest sport dla mięczaków, tu się coś może przydarzyć.
Ja nie wiem, co ona mówi, ale na pewno kłamie.
No widzisz, chciałam powiedzieć, że jesteś dobrym człowiekiem.
Czyli kłamie.
<laughs> Wiesz, o co mi chodzi, zawsze emocje no, towarzyszą temu. Ty to jakoś spokojniej przeżywasz, jak to jest w twoim przypadku?
Ja w ogóle tego momentu, jak on wchodzi, jak idzie do tej klatki, jak stoję i zaczynam mu kibicować, nie pamiętam nigdy. To jest tyle emocji, że po prostu ciężko jest mi widzieć cokolwiek innego naokoło. Przede wszystkim no, dla mnie najważniejsze jest to, żeby on to wygrał, tak? Za dużo było stresu w związku z ostatnim pojedynkiem jego. Za długo on potrzebował zregenerować się psychicznie, więc po prostu nie chciałabym, żeby znowu mu to towarzyszyło.
No ostatnia walka przegrana, no wszyscy wiemy, stało się, ale nie widać jakoś już jakichś śladów po psychicznych. Akop właśnie wyluzowany, spokojny, głodny jakby kolejnej, tak?
Czy on był najbardziej zły po ostatniej walce na to, że nie zdążył niczego pokazać i że po prostu poniosły go emocje i charakter. I tak naprawdę największa praca, którą moim zdaniem teraz miał nad sobą, to była praca nad głową.
Zmiana klubu, teraz troszkę trenuje z innymi ludźmi, jest Mirek Okniński. To jakoś wpływa na niego?
Na pewno był bardzo zadowolony zaraz po przejściu do Mirka, z tego względu, że co nowa osoba, to wprowadza coś nowego, odświeża mu głowę, pokazuje inne sposoby na to, czego dotąd się nauczył i też nowych rzeczy uczy. Wiadomo, że on w tak krótkim czasie nie zdąży nauczyć się teraz, no nie wiem, czegoś, czego dotąd totalnie nie umiał, ale było dużo szlifowania, jest bardzo zadowolony z podejścia Mirka do niego. Dużo mi o tym opowiada, więc mniej więcej orientuję się na bieżąco, jak to wygląda. Był też na obozie przez chwilę z Z Mirkiem i innymi chłopakami, z którymi był zadowolony, że mógł mieć możliwość trenować i sparować, także myślę, że na plus.
A masz czas w ogóle, wpadasz do niego od czasu do czasu na trening? Jak to jest? Podpatrujesz go, czy on chce, czy ty nie chcesz? Jak to wygląda?
Przed zeszłymi przygotowaniami często byłam, często gdzieś tam Akop mnie prosił, żebym się pojawiła na treningu. No, fakt, że mamy sporo rzeczy teraz na głowie, więc nie zawsze mam kiedy, ale oczywiście zawsze gdybym mnie poprosił, to bym na tym treningu była, natomiast to są dosyć nerwowe wieczory. On wtedy jest bardzo wymęczony, wypruty i nie chcemy stwarzać dodatkowego stresu.
No właśnie, jeżeli chodzi o to męczenie, to jest waga. Akop mocno schodził z wagi, teraz się okazuje waga ciężka. A mi tu wspomniał wcześniej w wywiadzie, że 84 kilo. Kurczę, to on będzie zestresowany na maksa, no to nic nie będzie jadł.
Znaczy no, w tej chwili to już nie będzie tragedii, tak, bo tak naprawdę on się wcześniej męczył z tym, żeby zrzucić tą wagę, jak już był blisko, to okazało się, że przyszła ta zmiana rywala i że jednak trochę może wrzucić na luz. Także myślę, że jeżeli chodzi o to, to tutaj już nie będzie jakichś większych nerwów.
84 kilo zejść, to powiem ci, że ja nie wiem, z czego on to zrzuca, naprawdę.
No ale teraz już chyba nie masz limitów, Akop. Jak to jest z tą wagą twoją?
Akop, z twoją wagą jak jest? Chodź, powiedz nam.
Bo mówię, że w tej chwili chyba nie masz stresu, jeżeli chodzi o wagę.
Nie będę komentował tego, ale walczę w ciężkiej.
Sylwia, bardzo ci dziękuję za rozmowę i do zobaczenia w Katowicach.
Trzymajcie kciuki.